Siemaneczko, gram sobie dzisiaj na MySG, ponieważ na poprzednim serwerze, na którym gram normalnie są lagi jakieś, cofa mnie w ogóle, nie polecam, polecam MySG, tam jest serwer Skywars i ogólnie zaczynamy grać. Dobra. O, śnieżki, spoko. Spoko, spoko, jest jakaś skrzynka. Buduje się coś do mnie? Jak to tylko jedna skrzynka? Ej, o, mam coś do budowania, ale... Tylko tak. Naprawdę nie ma żadnej skrzynki? Mam kilof? No to zawaliście, nie? Czy jak buduje się ktoś do mnie? Będzie budował się. Spoko. Spoko, spoko. Aj! Te chwile są z nami. Nie namierzy nam już nikt. Leć tam. Nara. <laughs> Wszystko wziął. O, tutaj ja tego nie widziałem, serio. Okej. Dobra. To postawimy sobie tu. Miała woda wylecieć, ale ktoś tu idzie. Ja nawet nie mam jak się budować. Taki mały problem. Zostało nas raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. Mamy tu jakiś sklep. O, tu nam pokazuje, gdzie jesteśmy. Kupimy sobie może coś fajnego tu w sklepie. Co tu jest? Cena, złota klata. Ogień. Śnieżki. A nie mam kas. Spoko. No, kurde. Tam koleś tak. 32 kratki. Dobra, jak to woda się leje. Co oni będą chcieli zrobić? Ja nawet nie mam co zrobić, gdyż nie mam żadnych klocków. Dlatego idę. Bez komentarza proszę tam nie pisać, że coś nie umie grać, ale wiecie no. No wiecie no. No dobra, gramy. 3, 2, 1, 0. Dobra, bierzemy. Tak, chociaż mamy siekierkę. 15 tego, okej, spoko, tutorial, bam, bam. O, mamy 4 T. O, mamy złote jabłko. To będzie lepsze. Spoko. To. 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 Tak. I tak, okej.
To ja nie mogę tym? Au. Ktoś będzie do mnie szedł? Nie. Dobra. Idziemy? No. Dobra, idziemy. A, śnieżki. Śnieżkami rzucasz, jajkiem. A to się nie wychodzi, kolego. No. A, dobra. Jakbym spadł, to mnie woda by. O, rzucę znów. Tam strzelają się. Spoko. Szybko. Trzeba budować. Już blisko, już blisko. Dawać, dawać. Uff. O. Dobrze. A są jakieś skrzynki? Są. Bierzemy wszystko. Snowball. Gdzie są? Dobra, są daleko. Spoko. Buty. Woda. Śnieżki. To, jabłko. O, może strzały się przydadzą. Strzały, śnieżki. Tu wziąłem. Spoko. Mamy dużo śnieżek. Jedzenia. Buty. O, te są lepsze. To jest lepsze. Spodni nie mamy, okej. Koleś. Wodę, kurde. Dobry. Czy jak ktoś jest tam? Tam jest koleś. Tam czekam. Że go trafię. Nie, nie trafię go. A. Nie chcę ryzykować. Wolę poczekać. Tam jest koleś na wyspie, okej. Au. Dobra. No buduj się do mnie. Mamy tyle strzału, ale nie mamy łuku. W tym problem. A to jak tam koleś? Żeby nie spadł.
Tam są dwójka kolesi. Okej. No czekam, czekam, no. Dobra, takie co damy. Au. Takie coś. Spoko. I takie coś. No i takie coś starczy. Spoko. Okej. Może takie coś jeszcze. Nie mamy śnieżek, ale ja mam. Spoko. Czyli tamtego bym. Kurde. On ma śnieżki chyba. Mu się stawało, czekajcie, czekajcie. Aj! Nie mam śnieżek. Fuck. Dobra, nic. No to się zaparkowaliśmy, spoko. Damy wodę. Woda. Woda. Spoko. Spoko, trzeba się zabarykadować. Gdybym na wszelki wypadek, gdybym spadł. Czy albo jaki inny ciul. Spoko. Dobra. Gdzie są kolesie? A nie mam czym to a nie, no mam. Dobra. A. Koleś. Dobra. Gdzie oni są? Tam jest koleś. Ale co ja mam tu zrobić, jak tu... Uuu. A to co to? O, mamy łuk. Śnieżki i hełm. Spoko. Tu mamy śnieżki. I tyle nam się przyda. A tam jest coś tam? O, enchant. Mamy dużo strzał, więc trzeba to zrobić. Dobra. Niech coś jest, dobra. Mamy szansę, żeby to wygrać. Tylko ja i Tomek zostałem. O, patrz, ile ma wody. Spada! Spadł! Spadł! Wygraliśmy. Great gratulation. Nice. Dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Wygrana runda. Mamy 30 monet. Więc komentujcie, subskrybujcie. Pozdro.